W dzisiejszym odcinku.
Oj, oj, coś strzela.
Z górki, z górki.
Oj, oj, oj.
No, tam za drzewa. A za autem jest coś.
Czekaj, czekaj, to trzeba cię zasmokować. My jesteśmy promedykami z, ko z kolosem.
Się strzela jak humi.
Idę na ratunek.
Ja jestem, ja, ja, ja jestem supporterem dobrym. Dobra, tu powinno być dobrze.
Ja też jestem medyk.
Marked a location.
Ja jestem medykiem.
Tak samo. W Ligę Legend jak grałem, to tylko tym.
Proszę, apteczka.
To tylko supportem. Chyba mi niechcący tą apteczkę zabierze. Zabrałem ją. Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Kolosutron, a my dzisiaj gramy w P U B G Mobile i jest z nami ekipa Humi, Denerys i Gabriel.
Hejka.
Hejka, hejka. Dobra, i co my tutaj będziemy mieli? Szkołę. Pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji, dzwonku powiadomień, żeby nie ominąć kolejnego filmu.
Hejka, naklejka.
A my lecimy, let's go. Szkoła. Dobra, może być. Tam przykampimy.
No, akademiki lecą. Coś.
To będzie stara taktyka Hum-, to będzie stara taktyka Humiego.
Akademiki.
Wjeżdżasz na szkołę, kampisz, dopóki strefa ci nie wygoni i wychodzisz dziesięcioma kilami. Czy już ta akcja Humi nie działa?
Zobaczymy. Ogólnie teraz dużo osób bardzo eventy gra.
Czemu nie?
Tam dużo jest strasznie. A tutaj takie zwykłe to chyba mniej.
Ja wolę te, te zwykłe się, powiem ci, przyzwyczaiłem do tych.
No
A, chyba czysto
Chyba
jak coś jest
jest.
nikogo nie ma nawet.
przyzwyczajony. A tam teraz tak wszystkiego nawalili. Dali trampoliny i kurde te Spidermany są.
Wiem, grałem.
Kurde wszystko tam jest. I te wyrzutnie jeszcze są.
Grałem.
Za dużo tego porobili wszystkiego.
Było, było. Ja tam sobie skraftowałem jakieś te, to Humi ty powiedział, patelnia, granat, czy jakiś, jakiś klejnot sobie do boost, coś, coś do boostowania, ale, ala Minecraft.
<laughs> No. Nie, to, to bez sensu w ogóle jest.
No ja nie przyzwyczajony do czegoś takiego.
Bez sensu to. Ostatnie urodziny były lepsze. Chyba rok temu. Nie wiem, kiedy one były, rok temu albo dwa lata temu. To były super. Takie z maszynami. Nie wiem, czy wtedy graliście.
Mi się, mi się najbardziej hundred Ryc podo-, hundred Ryc podobał. Tam, gdzie można było sobie takie W H rzucić, można było sobie taką bańkę postawić, która leczy, która broni. No to było, to było najlepsze.
Mi się na przykład taki event z ogniskami podobał na weekendy. Ale to już dawno było. Teraz nic takiego nie robią. Tylko cały czas dodają jakieś Spidermany, nie Spidermany.
I skiny, skiny, skiny.
Kampera jest straszna. No, a w skiny to kurde, ile to kasy zarabia to P U B G.
Sporo. Dużo.
No strasznie. Od każdego, co sobie coś tam chce wylosować, to się zbiera.
Ja tam tylko sobie raz kupiłem Battle Passa. Większość, większość, który miałem, to po prostu porozdawałem widzom. Zostawiłem sobie ten jeden strój i cały czas nim gram. <laughs> Wizytówka. To chyba kupiłem w szesnastym sezonie.
No, ty cały czas w nim jesteś, tym fioletowym.
No. <laughs> No, cały czas.
Też go mam.
Był jeszcze taki podobny niebieski, tak? Major go ma. Taki, też taki fajny, ale już mi się go nie udało.
No, ze skrzydłami takimi też go chyba mam.
O, jest.
On też jest mistyczny.
O, tak, on jest spoko, spoko.
Czerwony. Z R P był.
Jaki?
Tak, z R P K.
No, no to też go mam tego.
A czy wcześniej chyba ja mo go mogłem jeszcze wylosować, bo jakieś tam były też w różnych tam eventach były też jeszcze skrzynki, gdzie były poprzednich.
A też są, no są. Ale to w każdym R P jest. Tylko że różne sezony są w tych skrzynkach.
A już nie robiłem.
Ale to ciężko to dropnąć jest bardzo. To byś musiał mieć, nie wiem, strasznie dużo tych skrzynek. Żeby takie coś dropnąć, takiego mistycznego.
Eee, już nie kupuję nic.
Jadę nam po Łaza.
Nakupowałem. Dobra. Nie, już, nie, już na razie nic nie kupuję.
O, Polak nie żyje, jakiś drew.
Emulator. A jakby co na emulatory gramy, ale to chyba wiecie, nie? Troszkę inaczej niż na mobilce. Dużo kampienia będzie. Ale y, mamy Gabriela, mamy Humiego, więc
No ja drugi meczyk dopiero.
ja też dopiero
Ja spotkałem często
Gabriel, będziesz
jak włączyłem.
Polaków dwóch.
To będę.
Komboja i Adiego jakiegoś.
kierować?
Dwóch Polaków grało.
Dobra. Pojedymy.
Typy.
To już jedziemy.
Dawaj do Humiego, mu pomożemy. Patrz, gdzie on już jest, trzysta metrów dalej.
Tam, poje... Tam podjechało Dacia.
Jak ty, Humik, tak widzisz?
To tu przybiegłem i słyszałem samochód.
Srej, cheaty.
Knok.
Coś tu dają. Oj, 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 coś strzela.
Z górki, z górki.
Oj, oj, oj.
No, tam za drzewa. A za autem jest tak coś.
Czekaj, czekaj, to trzeba cię zasmokować. My jesteśmy promedykami z, kol z kolosem.
Się strzeli Humi.
Ja jestem, sup- ja, ja, ja jestem supporterem dobrym.
Idę na ratunek.
Dobra, bo tu powinno być dobrze.
Tu jest.
Ja też jestem medyk.
Marked a location.
Ja jestem medykiem.
Tak samo. W Ligę Legend jak grałem, to tylko tym.
Proszę, apteczkę.
To tylko supportem. Chyba mi niechcący tą apteczkę
No, tutaj.
Thank you.
zabierze. Zabrałem ją chyba, tak? Wziąłeś ją?
Ktoś z kopika jeszcze? Mogę ci...
Ma, ja mam, ja mam.
Masz, masz.
Możesz mi M K dać, jak chcesz.
A kolos, może chcesz szósteczkę?
A po co? Nie trzeba, trójkę mam.
Kolos, chcesz szósteczkę?
A mam szczęście.
Nie trzeba. No
Nie.
Patelnię dostałem.
dobra, a mi też nie trzeba w sumie, ale potrzymam sobie wyku, tako.
Marked a location.
Tam.
Help!
<laughs> Oj, po co wychodzisz?
Oho.
Kurde, już przebieg tam. No, na górkę już w sumie, wiesz?
Chowaj się, chowaj się! Chronię cię ciałem.
A, schowany jestem. Łapnie tutaj, łapnie.
Marked a location.
Patrz, widziałeś? Smokę rzuciłam, ochroniłam cię.
Ja też.
Kolos jeszcze zasłania.
Patrz tu, jak cię chroni. <laughs>
Thank you.
Widziałeś, to jest poświęcenie.
Eee, to bije! On gryzie, gryzie jebany.
O, dzięki, dzięki.
Gryzie.
Musimy się trzymać w kupie, kupy nikt nie ruszy.
Bo śmierdzi.
Chwila, moment.
I patrz, widziałeś, Kolos, że tu się otwiera drzwi? Patrz, Kolos, patrz, patrz, patrz tutaj.
A to wiem.
Widziałeś? Patrz.
No i lód będzie.
Ja? Dałem mu noka tam.
Gruba jest, chcesz? Grubo?
Nie wiem, czy więcej jest.
Nie, dziękuję. Bierz,
Watch out!
Czekaj, jadę, jadę, weź mnie, weź mnie.
bierz, bierz.
Tam są dalej.
Ja też jadę. Na grubo.
Dobra. O.
Marked a location.
Tam.
Ja sobie zlutuję tego typu jeszcze.
A ty siódemkami grasz?
Nie wiem, lutu.
Tak.
A gdzie? Tam, gdzie zaznaczyłeś? O kurde.
Help!
I do mnie ktoś niech przy-, przyjedzie ktoś do mnie?
Tu jakiś.
To nie dacie rady.
O nie, Hubi, jak, jak daleko.
Ulecz.
To co, jedzie,
Damy
Chodź ktoś.
jedzie, je, jedziemy po Humiego.
radę, my jesteśmy do zadań specjalnych. Tak, jest.
Jedź, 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 jak coś pozostaje.
<laughs>
Dobrze.
W, w jednego, uważaj, Gabriel, przy tym jest, no właśnie tutaj. No.
Już jesteśmy, na ratunek.
Cześć. Cześć Humi, co robisz na podłodze?
Ten psi patrol, taka bajka jest.
Jest.
Macie piątki jakieś? <clears throat>
Nic.
Mogę ci rzucić trochę.
Coś?
Czekaj.
Apteczkę coś macie?
Masz pięćdziesiąt.
Thank you.
Nie, mam te drinki ci mogę dać.
A. A.
Proszę.
I Humi, gdzie ty ich masz? Gdzie oni się teraz przenieśli?
No właśnie nie wiem, gdzie on już jest.
A ktoś ma kartę tutaj do tego.
Trzyma jak coś.
Marked a location.
Czy był tam, nie?
Kto ma kartę do dropa?
Ja mam kartę. Ja mam kartę.
A, dawaj. Przyjechać po ciebie? Czy coś masz?
Fajne przejście.
Ja nie mam nic.
Trzeba jechać.
Jakąś ósemkę bym przyjął sobie z
To czekaj, podjedziemy po ciebie.
korem zagram.
Dobra, to my tutaj, to my tutaj poczekamy z Humim.
Nie, nie, nie mam. Ja mam szóstkę tylko.
Tak? Czy jedziesz? Chumi wsiadł.
To. A, przy, a chuj wsiadł, dobra. No to jedziemy wszyscy. Zapatrzyłem się.
No, tutaj już jest to.
Jeszcze otworzę ten to pomieszczenie.
No, otwieraj. I jedymy.
Coś ciekawego?
Jak groza została.
A wezmę sobie tą grozę.
Czy coś?
A wezmę sobie. Groza jest scope dwa.
Bardzo fajne jest, no blisko fajne.
O.
Poczynki można jechać sprawdzić te sprawy.
Gabriel lubi skopa dwójkę. Zawsze mu dawajcie, on uwielbia.
Mm.
Ja tak samo.
Nie, nie denerwuje mnie kobieta.
Scope dwójka najlepszy. Scope dwójka najlepszy.
Nie, on lubi, serio.
Nie nienawidzę tego nawet.
Teraz się wypiera. Wypiera się teraz, widzicie.
Tam mi zawsze pisali, e, scope dwójka, słaby, słaby, jak można.
No. Ja się groza.
Dobry jest. Na dwudziestocztero...
Tą szóstkę potrzebujesz, Daria, czy nie?
Ja też lubię dwójką grać.
<laughs> Na, na dwudziestoczterocalowym monitorze ta dwójka wygląda tak jak, jak pięść. Więc może strzelać.
O, paliwo.
Potrzebujesz e, szóstkę, czy nie? Daria?
No, mamy dać ci tutaj. Nie, ja mogę ci dać szóstkę, jak chcesz.
To daj. Ja ci czwórkę mogę dać.
Masz. Ja nie umiem z czwórki, ale trzymaj.
Dasz radę. Musisz. To jest teraz ten czas, żeby, żeby czwórkę opanować.
Coś znajdę. Dobra, jak tak mówisz, to tak to teraz będę mistrzem czwórki.
Dokładnie. To już jest ten czas. Zostałaś pobłogosławiona.
To już jest przesądzone.
No już, już, już umiesz strzelać.
Przesądzone już jest. Teraz każdego z czwórki koszę.
Full auto.
Dokładnie.
Full auto.
Każdego wykoszę, zobaczysz.
Każdego.
Będziesz w szoku. Co ja zrobię z tymi typami. Tam flary są dwie na wieży chyba na lewo.
Zlutujemy.
W tamtą stronę jak coś są dwie flary.
To są nasze flary.
No, zaraz będą nasze.
No dobrze.
No, kampią strasznie na tej wieży. Do góry wchodzą i siedzą na tych schodkach.
Tylko żeby nie było tak. Tak, tam jest kampuwa. Mamy tu czerwoną strefę. Byłoby głupio tutaj zginąć.
Nie, nas nie biją.
Dobra.
One są na tym, na wodzie tam.
<clears throat> Na wodzie są, no.
Mamy błogosławieństwo od P U B G. Nie zabiłoby nas.
Ja jestem odporny na czerwoną strefę.
Dobra.
Gdzie oni to tutaj rzucili? Tu?
Można by tymi tam przelecieć do nich. Tymi zwierzy takimi latającymi. Ale chyba by nas zabili.
Czekajcie, ja za... Tu jest ten sklepik tańszy? Tak, ja muszę zajechać kupić M-kę, zobaczyć, po ile tutaj chodzi.
Zostaw tutaj. Auto wezmę.
Minimarket. Nie widziałem czegoś takiego.
O, samo.
Yy.
Dawaj, dawaj, kolos.
No, są takie rozstawione.
Czekaj, czekaj, muszę...
O.
Kolos kupuję. A czemu ja tego nie wziąłem? Czekaj, czekaj, nie wsiadam jeszcze, dobra.
Zakupy time.
O, już. Kolos kupuję. A, widać ich tam są. Oni tą lotnią tam przyjechali.
Może łódką i resztę, jak już blisko, to dopłynąć. Tylko nie wiem, czy to coś jest.
Oni zaraz stąd będą, wiecie, odlatywać, nie? Tymi, tymi lotniami.
No, bo oni tu strefy nie mają, no tak.
Albo łodzią. Płynąć.
No mają tam łódź.
Możemy ją rozwalić. Ale zdradziłem wtedy swoją pozycję.
Nie, bo te, bo... No właśnie.
Chyba że zaczniemy do niej strzelać, jak wsiądą, ale coś mi się zdaje, że odlecą. Wiecie co, byśmy się musieli stąd troszeczkę zawinąć.
Nie, oni na bank tym, tymi polecą.
A.
Tylko może tam polecą, na wieżę. I tutaj typ nie jeszcze mi się wydaje, czy to jest jakiś typ ten...
Watch out!
Jest typ.
Typek jest?
Ty, to był typ.
Ta, dawajcie na niego.
No typek był.
Jedziemy. Dawajcie, jedziemy.
No to tutaj jest na tym, na górze.
Tak.
Marked a location.
Za kamieniami jest.
No jedziemy, bo to bot jakiś
No, dawajcie, dojeździemy go.
O, to teraz będzie miał. Teraz będzie miał esse.
będzie miał bardzo dużą.
Będzie w szoku.
No, <laughs> już wie, co się... <laughs> On już wie. Tylko wiecie co, bo tam na tej wieży...
Tak, już patrzy na nas.
Dobra, Gabrieli tam dojeżdża.
Watch out!
No, jeszcze mnie noknął.
On już ma esse. Spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Ci Budek jeszcze nie ten.
Jestem doktorem.
Thank you.
Masz jakąś apteczkę, panie doktorze?
Oczywiście.
Mam, mam trzy.
Dziękuję.
Daj mi hum jedną. Ja dałem ostatnią. O, widzisz?
Strefa już chyba idzie. A te typy to nie wiem, co oni tam robią.
No idzie.
Marked a location.
Nie, ta łódź mi się nie podoba. Tamta. No pewnie tak.
Bo ja nie mam żadnej apteczki, możemy w sumie jechać. Bo zemrę tu od strefy.
O, zaraz. Zaraz damy. Dobra. Tego nie chcę, tego nie chcę. Dał ci Humi tą jeszcze jedną apteczkę? Bo Humi miał trzy.
Nie.
Humi daj apteczkę.
Nie wiem żadnej.
Zaraz ci Humi coś da.
No to może jak dojedziemy, to mi rzuci.
Ja tutaj mam cały skład, jak chcesz.
W bagażniku masz.
Dawaj, mu pomożemy. Potem mi rzucisz.
Cały skład kamperów mam tutaj.
A, do bagażnika ci wrzucił. No dobra.
Poczekaj na nas chwilę. O, dzięki, wzięłam sobie. No, wzięłam sobie. Weź skamp się na nich, poczekaj chwilę.
Ciekawe, czy paliwa nam starczy. Hm.
No, do strefy tak.
No nie.
O, już czuję, że
Starczy halas.
Teraz nasza podróż się skończy.
czuję, że na oparach.
<laughs> Szło.
Spokojnie. Zaraz lekarz coś poradzi.
Gabriel, żyj. Nie umieraj.
Gdzie oni są, Gabriel?
Daleko.
Mm, na kampandzie obok mnie. Znaczy...
Weź tak, nie wychylaj może.
Celowanie we mnie.
Bo cię nie podniesiemy, my nie mamy w ogóle tego auta.
No, A W M K ma.
Biegniemy.
W ogóle nawet na drodze nic tu nie ma.
Biegnijmy.
Ja zaryzykuję w lewo pobiegłem. W prawo znaczy. Auto. O, auto nie ma. A, ale.
Tutaj tak zawsze grają? Kampersko?
Tak.
Mm, to zależy, wiesz.
Przeważnie, no na emulatory gramy.
Jakie rangi macie? Jakieś wysokie już?
Ja mam korona. Ja korona.
Ja chyba golda mam.
Czy kolos? Co masz też krona?
Czwóreczka.
Tak, <laughs> jak ja gram raz na tydzień.
Golda?
Golda chyba mam. Nie wiem. Hum, jaką mam rangę?
Albo platynę.
No to ja nie wiem, ja chyba też mam krona.
Platynę chyba masz. O, ja.
Oj, dostałeś.
No, mi wyrwałem. No, już podbiegają jak coś.
Ale tu bieda z autami.
Hmm. To nic nie ma, nie pomożemy ci.
Pomścimy cię.
Tylko jeden z nich wiesz, reszta stoi tam dalej.
Dokładnie.
No bo obserwują.
Musimy cię teraz pomścić. Patrz, oglądaj mnie.
Jeden już będzie...
Zobaczyć, co się będzie działo. Ja z czwórki ich zabiję wszystkich.
Jeden już będzie tutaj, wiesz? Na mnie już jeden będzie pewnie.
Ja z czwórki zabiję ich.
A no właśnie, jesteś mistrzynią
Okej, czekamy.
<laughs> Nie no, z czwórki nie.
czwórki.
Nie, z czwórki nie.
Gdzie ty widzisz ich, Humi? Oznaczyłbyś mi. Gdzieś tu pewnie.
Marked a location.
Tu.
Tak, co Gabriela chyba zabił.
Ta.
Widzisz tam przy budynku dalej daleko.
Do tego dobiłam, ale co jeszcze jakiś jest?
No i to reszta tam na budynku dalej, nie?
Reszta na budynkach tam.
No i szkoda. Szkoda, że się wychyliłeś tu na niego.
To auto już pojedzie, bo nie macie zony.
Opa. Jeszcze siedemset metrów do strefy, moi drodzy.
A miał towaru. No to nie wiem, co teraz.
Ile tam było?
Kurde, lipa.
Ciekawe ile tam było.
Uj, full skład chyba był. Oni jadą, patrz.
To jest auto jakieś rozwalone.
Dostał.
Marked a location.
Się chyba nie dojechać. Nie wiem, to rozwalone jest jakieś...
No stał lekutko.
Nie no, coś to jedzie. No pestka jest... No nie, nie jadę tym.
Ja od prawej biegnę do strefy. Obiegam ich od prawej gdzieś.
No, trzeba się ewakuować.
Dobra. Wy się ewakuujcie, ja ich przytrzymam.
Nie no, dawaj, bo cię strefa zabije.
Czemu też może być?
Nie!
O.
O, hmm.
<laughs> Zostawcie już mnie.
Dawaj, ja cię podniosę i biegnij od razu. Nie no, ja cię muszę podnieść, jestem medykiem.
Dobra. Ale dobra. Nie, to był, to było...
O kurde, dobry jest jakiś.
No, na pewno podniesiesz.
Cicho, cicho, ja jestem medyk. Dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Zaraz go z czwórki zabiję.
<laughs> Ja mam ósemkę.
Nie wiem, na co też założyć. No też mam ósemkę.
Thank you.
Dobra, Kolos, musisz jakoś tu taki trik zrobić w kółko, by cię nie zabił.
Nie wiem, już zrobię.
Dawaj, patrz, gdzie już Humi jest. Musimy biec do niego.
To jest Kumi.
Kurde, chyba nas zabije ta strefa.
Oni dalej nie, stamtąd nie wyszli. Fajni gracze.
To jest dwóch tylko zostało.
No bo to kamperzy są jacyś, no widzisz, oni tam siedzą. Ale oni chyba auto mają.
Chyba tak. Kumi, strzelaj do nich.
A auto nie mają, no. Knok.
Jakaś Bela. Dobra, może przeżyjemy.
A ile masz apteczek po tym typie?
No to, to jeszcze...
Ty się leczysz.
Mogłabyś mi jedną wyrzucić po drodze.
Nie, ja mam pięć.
To jeszcze nie będzie wiedział.
To po drodze mi wyrzuć, tak po prostej linii.
No, już ci rzucę.
No. Dzięki, dzięki.
No, rzuciłam coś za mną.
Oni auto też nie mają, więc mamy lekką przewagę mamy nad nimi.
Dobra, dobra.
Albo nie?
Kurde, ale czy nic nie ma, żadnego auta, nic tu nie ma. O kurde, strzela mnie.
O, o kurde.
O nie. Skąd to cię?
Hmm.
Ty
Dobra, już cię nie
Dostałem stamtąd broni.
jesteś medyk, czemu pan...
podniosę tutaj.
Idź, no idź, no ty medyk jesteś, no co ty?
Ale to gdzie jest w strefie?
No, ty medyk, dawaj, dawaj.
W strefie już go nie podniosę.
Czemu? No dawaj tutaj, gdzie jestem. Podnoś mnie. A ty.
Kurde, nie wiem. Umrzemy tu wszyscy.
Apteczkę użyj. Apteczkę spróbuj użyć, czy coś.
Nie.
Kolos, nie daj się, żyj.
Dobra, i nie. Git.
<laughs>
Uciekaj, biegnij. Rób uniki.
Thank you.
Ruchy węża.
Sniki, sniki. Jak z Afryki.
Nie, nie mam już, nie mam,
Dobra.
Ja apteczki nie mam więcej.
nie mam już leczenia. Czy ja, do, czy ja to dobiegnę na tym?
Miałam dwie, dwie apteczki, ale mogę rzucić komuś jedną.
To zaraz.
Ja mam bandaże same.
Kurde, ta strefa idzie już kolejna, nie wiem. Lipa jak nie wiem.
dwadzieścia siedem sekund mamy. O, auto po lewej. Ciekawe skąd.
Mądre. Na środku się bandażować. Przecież dżiglował będę. Dyn, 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 to chociaż heada nie dostanę. Tak się tańczy z kolosem. Essa.
Biegną. Do strefy dobiegli prawie dziady. <laughs> Biegnijcie dalej.
Biegną z buta?
No od lewej, już przy strefie byli.
Jakieś auto jest rozwalone.
No idź tam na lewo, to ich zatrzymasz.
Wiem.
Zanim dobiegną tutaj.
Ja jestem. Patrz. Mam prokampę na kamieniu.
No, trupa tu widzę. Leży skrzyneczka.
Trzeba będzie zlutować.
Ona już jest za strefą to.
To będzie kamień kolosa.
Oni dobiegną, wiesz? I mi się uda. Oni tam będą, wiesz, mi się wydaje bardziej prędzej.
Marked a location.
No przecież ich nie widać.
Ale widziałem, że biegli. Wiesz. Ten. To ich będzie biło. Yy.
No to fest już bije. Że umrą od strefy.
Chyba że już tam to w strefie są. Tam już w strefie są gdzieś.
No właśnie, my teraz my tak czekamy na nie, czekamy.
No, powiedz.
Oni już tam będą się, oni się tam będą szykować na nas tutaj w ostatniej strefie.
Może już na lipowcu są, patrz, o, zabija się ta Bela gdzieś.
O, Bel. Bella.
No ta, co wcześniej knokła cię.
No, oni się strzelają.
Ile chumi masz piątek?
Watch out!
sto pięćdziesiąt jeden na czterdzieści.
Daj mi dwadzieścia albo trzydzieści.
Ale ja to wystrzelę.
Mam ściny jakieś na render.
Nie wiem, tam typa widziałem.
Marked a location.
Tutaj gdzieś są.
Ale nie jestem pewien.
Ja mam dwadzieścia na trzydzieści trzy do tego, do tego, tego
Podbiegnie za mną.
Pewnie gdzieś dostanę z krzaka zaraz.
miniacza. Może mi zabraknąć. Możesz mi zdwa...
Wyrzuciłem coś.
Gdzie wyrzuciłeś?
Ja wyrzuciłem z tyłu.
No Humi, nie mówiłeś, że
Z tyłu, no.
O, strzelają się tutaj za,
wyrzucasz.
Watch out!
Dobra,
za górką gdzieś.
Mówiłem.
dzięki.
Mówiłem, że mówiłem.
Ślepy, głuchy, już mam, dzięki, dzięki.
Mówiłem, żebyś biegł za mną i podniósł.
Na mieście gdzieś są.
Już podbiegamy na spokojnie.
Ale się zasmokowali.
Czemu sobie nie strzelasz?
No, na czwórce, na czwórce strzelaj.
Kurde, a tutaj na blisko jest typ, na blisko jest.
Watch out! Watch out!
Tutaj biegnie, openem. Na openie go macie. O, dobrze. A tego knokliście z domku?
Watch out!
Ja dopiero biegłem.
No.
Jak, jak cię uratować?
Nie wiem. Też się zastanawiam. Chyba wam killa dobili. Albo zabili kogoś.
Thank you.
O, panie Omar, spokojnie. Spokój się pan tam.
Tu za domkiem jest jeden. Gdzie on jest? Tam.
Dobra. Essa. <laughs> Humi, wykierowałeś?
Ale łatwo.
Z Gabrielem?
Victory belongs to us. We are number one. We are number one.
Także G G, czaty. <laughs> No i pięknie. Łapki w górę mile widziane. Siemanko.